Podczas tego filmu poznasz zależności i własności łączące trójkąt i okrąg w przypadku, gdy okrąg opisujemy na trójkącie. Warto przypomnieć sobie pojęcie symetralnej odcinka. Dany jest odcinek AB i zbudowana jest symetralna odcinka. Symetralną odcinka definiujemy w ten sposób, że jest to zbiór wszystkich punktów płaszczyzny jednakowo oddalonych od końców tego odcinka. Czyli na przykład weźmy dowolny punkt należący do symetralnej, na przykład C, i zobaczmy, że odcinek AC jest równy odcinkowi CB. Zapiszmy tę zależność. I tak dzieje się z każdym punktem należącym do symetralnej odcinka. Następna własność, którą tutaj można dostrzec, to kąt prosty pomiędzy odcinkiem a symetralną i fakt, że symetralna przechodzi przez środek odcinka AB. To teraz opiszmy okrąg na trójkącie ostrokątnym, rozwartokątnym i prostokątnym. Zacznijmy od trójkąta ostrokątnego. Budujmy sobie trójkąt ostrokątny ABC. Skonstruujmy symetralne. Wystarczy dwóch boków tego trójkąta i opiszmy na nim okrąg. Taką samą konstrukcję wykonajmy dla trójkąta rozwartokątnego, czyli skonstruujmy symetralne dwóch boków trójkąta, opiszmy na nim okrąg.
Trzecia konstrukcja, która dotyczy trójkąta prostokątnego. Konstruujemy symetralne dwóch boków i rysujemy okrąg opisany na tym trójkącie. Sformułujmy kilka wniosków. Po pierwsze, symetralne boków w każdym przypadku przecinały się w jednym punkcie D, I oraz M. I ten punkt jest środkiem okręgu opisanego na każdym z tych trójkątów. Dodatkowo zauważmy, że w przypadku trójkąta ostrokątnego środek okręgu znajduje się wewnątrz trójkąta, w przypadku trójkąta rozwartokątnego znajduje się poza trójkątem, na zewnątrz i w przypadku trójkąta prostokątnego środek znajduje się w środku przeciwprostokątnej tego trójkąta. Ponieważ symetralne boków trójkąta przecinają się w tym jednym punkcie i punkt ten należy właśnie do symetralnej każdego boku trójkąta, jest więc równo oddalony od wszystkich wierzchołków tego trójkąta. Zaznaczę tutaj tę sytuację, że na przykład odcinek DB, odcinek DC i odcinek DA są sobie równe. To są właśnie promienie okręgu. W tym przypadku IG jest równy odcinkowi IH, równy odcinkowi FI i to są promienie tego okręgu. I podobnie tu MK jest równy ML i dodatkowo jeszcze MJ i to są promienie tego okręgu. I jeszcze jedna sytuacja, dotyczy ona trójkąta równobocznego. Przyjmijmy o boku A. W tej sytuacji promień okręgu opisanego stanowi 2/3 wysokości trójkąta równobocznego, czyli 2/3 z A pierwiastka z 3 przez 2, czyli A pierwiastek z 3 przez 3.
I rozwiążmy takie zadanie. W trójkącie równoramiennym kąt między ramionami ma miarę 45 stopni, a podstawa ma długość 4 cm. Oblicz promień okręgu opisanego na tym trójkącie. Ja już tu dokonałam rysunku, czyli mamy trójkąt równoramienny ABC, kąt między ramionami 45 stopni i podstawa tego trójkąta ma długość 4. Chcemy obliczyć promień okręgu opisanego na tym trójkącie. To zaznaczmy sobie tutaj dwa ważne promienie. OA i OB. Zauważmy, że trójkąt ACB możemy na niego popatrzeć jako kąt wpisany ACB oparty na tym łuku AB. Natomiast kąt AOC, AOB to kąt środkowy oparty też na tym łuku AB i z twierdzenia wiemy, że będzie miał miarę dwa razy większą niż kąt wpisany, a zatem jest to kąt prosty. Te odcinki AO i OB opiszemy promieniem i mamy trójkąt równoramienny, prostokątny o znanej przeciwprostokątnej długości 4. Zatem możemy to na przykład policzyć z twierdzenia Pitagorasa, czyli szukany promień okręgu opisanego to pierwiastek z 8, czyli 2 pierwiastki z 2 centymetra. No a druga metoda to wykorzystanie długości przekątnej kwadratu. Ja przypomnę, a pierwiastków z 2. I drugie zadanie. Okrąg o promieniu 5 cm wpisany jest trójkąt równoramienny o podstawie 6. Oblicz długości ramion tego trójkąta. Wprowadźmy sobie oznaczenia. Mamy trójkąt równoramienny ABC. Tu jest środek okręgu. Tym razem znamy promień okręgu i promienie zaznaczę w ten sposób.
i trzeci. Zaraz się z tego wytłumaczę, co z tego rysunku. Czyli mamy taką sytuację, trójkąt równoramienny. Znamy długość promienia 5 cm. Wiemy, że podstawa ma długość 6, czyli ta wysokość, którą tu narysowałam, dzieli bok AB na dwie równe części, zatem tu mamy długość 3 cm, tu może zaznaczę kąt prosty, to wynika z własności trójkąta równoramiennego, a my mamy policzyć długości ramion. Oznaczę je x. Zauważmy, że trójkąt, który tutaj się pojawił, to trójkąt prostokątny o przyprostokątnej 3, przeciwprostokątnej 5, zatem długość tego odcinka jest już nam znana, 4 cm. A równocześnie zaznaczę punkt O, odcinek OC był promieniem okręgu opisanego na trójkącie, zatem znamy wysokość H trójkąta równoramiennego. 5 dodać 4, czyli 9. Czyli ramię trójkąta możemy teraz policzyć z twierdzenia Pitagorasa. X kwadrat to będzie 9 do kwadratu 81, dodać 3 do kwadratu 9, x kwadrat w takim razie to 90, czyli x to będą 3 pierwiastki z 10. Ale to nie koniec zadania, bo trójkąt spełniający warunki takie, że jego podstawa wynosi 6, może być zarówno trójkątem ostrokątnym, i to jest pierwszy przypadek, jak i trójkątem rozwartokątnym. To jest ten drugi przypadek. A zatem mamy daną podstawę tego trójkąta 6. Dorysujmy sobie tutaj odcinek CO i dorysujemy jeszcze promienie okręgu i opiszmy, co tu się pojawiło. Długość promienia to 5, Długość tego odcinka, który stanowi połowę podstawy, to 3. Tu mamy kąt prosty, a zatem długość tego odcinka będzie znana, bo mamy tu trójkąt prostokątny, przyprostokątna 3, przeciwprostokątna 5, zatem wynosi on 4. Długość całego odcinka CO wynosi 5, bo to jest promień, zatem wysokość H tego trójkąta obliczymy 5 odjąć 4, czyli wynosi 1. Aby policzyć ramię trójkąta, skorzystamy z twierdzenia Pitagorasa i to będzie x kwadrat równe 3 do kwadratu, czyli 9, dodać długość wysokości h, czyli 1 do kwadratu. Czyli x kwadrat to 10, a zatem długość ramienia tego trójkąta to pierwiastek z 10. Zadanie następne. Pole trójkąta prostokątnego jest równe 18 cm kwadratowych. Wysokość poprowadzona z wierzchołka kąta prostego ma długość 4 cm. Oblicz promień okręgu opisanego na tym trójkącie. Ponieważ wiemy, że jest to trójkąt prostokątny, to już na rysunku tę informację zaznaczymy w ten sposób, że przeciwprostokątna tego trójkąta stanowi średnicę okręgu. Buduję dowolny trójkąt prostokątny ABC i teraz wprowadźmy dane. Znamy jego pole 18 cm kwadratowych. Znamy wysokość poprowadzoną z wierzchołka kąta prostego. Znamy długość tej wysokości. Zatem tu jest kąt prosty i 4, i tu też był kąt prosty. No to zauważmy jeszcze, że AB czyli przeciwprostokątna trójkąta, składa się z dwóch promieni. No to policzmy pole tego trójkąta. 1 druga razy długość podstawy, czyli 2r, i razy wysokość 4. I to jest równe 18. Dwójki się zredukują, podzielmy przez 4. R to będzie 18 czwartych, czyli po skróceniu 9 drugich centymetra. I ostatnie zadanie, które też dotyczy trójkąta prostokątnego. Stosunek długości przyprostokątnych trójkąta prostokątnego jest równy 3 do 4. Promień okręgu opisanego na tym trójkącie ma długość 10 cm. Oblicz pole tego trójkąta. No to zacznijmy od rysunku, w którym wiemy, że przeciwprostokątna tego trójkąta stanowi średnicę okręgu opisanego. Ponieważ jest to trójkąt prostokątny dowolny, czyli nierównoramienny. Też tę informację przedstawiamy na rysunku. Niech się nasz trójkąt nazywa A, B, C. Tu jest środek okręgu i tu jest kąt prosty. Wiemy, że przyprostokątne są w stosunku 3 do 4, to tę informację zaznaczmy w ten sposób, że tu będzie 3x, jedna przyprostokątna, a tu 4x, druga przyprostokątna. I oprócz tego wiemy, że promień ma długość 10. Zatem przeciwprostokątna ma długość 20. Najpierw policzmy niewiadomą x. Stwierdzenia Pitagorasa, czyli mamy 3x do kwadratu dodać 4x do kwadratu równa się 20 do kwadratu. A zatem 9x kwadrat dodać 16x kwadrat równa się 400, 25x kwadrat równa się 400, czyli x kwadrat jest równy 16, zatem x wynosi 4, czyli jedna z przyprostokątnych ma długość 12 cm, druga ma długość 16 cm. No i jeszcze obliczmy pole. To będzie 1 druga razy długość jednej przyprostokątnej razy długość drugiej przyprostokątnej. Może skróćmy. I wynik to 96 cm kwadratowych, to jest pole tego trójkąta.